Cześć kochani, dzisiaj witam Was w tagu Wyznania YouTubowiczki. Zostałam otagowana przez Pannę Annę, której bardzo dziękuję i oczywiście jej filmik macie na dole. Mamy tutaj 14 pytań. Pierwsze, ile godzin tygodniowo spędzasz na filmowaniu edycji? To bywa różnie. Ostatnio przez długi czas udawało mi się wrzucać filmiki co 3 dni, więc co 3 dni tak naprawdę nagrywałam. Ostatnio troszeczkę to zaniedbałam, troszkę nie mam czasu, dużo pracy i różnych innych rzeczy. Mam nadzieję, że już niedługo wrócę do tego, ale właśnie staram się co 3 dni wrzucać filmiki. No trochę zajmuje to przygotowanie, ale to w zależności zawsze jaki to jest filmik, trochę wiadomo, przy tagach nie potrzeba tyle przygotowania, przy innych filmikach troszkę dłużej. Wolisz wydawać czy oszczędzać? Wydawać, oczywiście, że wydawać. Uwielbiam zakupy. Po prostu moja wymarzona praca to jakby ktoś mi płacił za robienie zakupów. Ciężko mnie z oszczędzaniem, no ale czasem trzeba. Kiedy jest ci najłatwiej filmować? Wiecie co, jak chodzę na popołudniu do pracy, ponieważ jakoś rano wydaje mi się, że i tak muszę się, wiecie, przygotować, zrobić makijaż, włosy i tak dalej, więc jest mi wtedy łatwiej, czy oczywiście jak mam wolny dzień. Niestety jak chodzę na rano, ja jestem zmęczona, jak przychodzę, przydałoby się, wiecie, odświeżyć makijaż, zrobić coś z włosami, ja do pracy związanych, więc wtedy jest mi niewygodnie nagrywać, a tak to jak tylko mam wolny dzień, czas, to nie mam problemu, nikt mi tu nie przeszkadza. Co sprawia, że gadanie do kamery nie jest dla Ciebie krępujące? Wiecie co, nie wiem, jakoś tak przeszło mi to. Na początku troszeczkę się krępowałam, tak mi było dziwnie. A teraz jakoś tak, nie wiem, przyzwyczaiłam się do tego i mam wrażenie, że wiecie, mówię do Was i jakoś tak, nie wiem, dziwne to jest. <laughs> Jaki jest twój najgorszy nawyk związany z makijażem, włosami? Wiecie co, myślałam nad tym i kurde, nic nie mogę za bardzo wymyślić, bo jakoś tam nie mam jakichś takich złych nawyków. Nie kładę się spać, nie wiem, w makijażu i jakieś takie rzeczy, więc nie wiem, co mogło być. Czasami zdarza mi się, jak się spieszę i zrobię makijaż, nie umyję od razu pędzli, tylko dopiero czasami na drugi dzień rano, tylko zwykle nie mogę już ich użyć, bo są mokre. Ale to zdarza się bardzo rzadko, więc bardzo staram się i chyba mi to wychodzi, bo nie mogę sobie nic przypomnieć. Jakim cytatem, powiedzeniem chciałabyś, żeby świat się kierował? Wiecie co, właśnie mi się spodobało, co powiedziała panna Anna. Nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe, bo wydaje mi się, że ludzie troszeczkę nie myślą czasem i I nie wiem, traktują ludzi jak przedmioty i to jest strasznie przykre, zwłaszcza jeżeli jest to osoba, na której polegaliście, myśleliście, że to jakiś, wiecie, przyjaciel nawet i czasami się można nieźle przejechać, więc chciałam, żeby takie osoby czasami troszeczkę zastanowiły się, zanim coś zrobią. Ile czasu zajmuje Ci wyszykowanie się rano? Wiecie co, to zależy. Ja bardzo lubię mieć takie 2 godzinki, że mogła spokojnie, wiecie, popijać sobie kawkę, zrobić sobie makijaż, nawet jeżeli to jest jakieś minimum makijażu do pracy, to żebym się nie musiała spieszyć, żebym miała czas właśnie sobie, nie wiem, umyć pędzle po makijażu, gąbeczkę i tak dalej, zrobić sobie jakieś tam włosy, lubię sobie coś kombinować, mimo że spinam włosy do pracy, lubię, nie wiem, jakieś warkocza zrobić albo coś fajnego. Ale wiem, że jeżeli mam tylko 10 minut, to ja zdążę w te 10 minut zrobić, wiecie, podstawowy makijaż i doprowadzić jakoś moje włosy, żeby wyglądały jakoś porządnie. Dziękuję komukolwiek, kto wynalazł suchy szampon. Więc to naprawdę zależy, ale ja lubię mieć takie 2 godzinki. Jaki jest twój ulubiony film na YouTube? Wiecie co, jest taki jeden film, jest to dziewczyna ze Stanów. Ona jest chyba Rosjanką, ale nie jestem przekonana. Kiedyś mówiła, ale nie pamiętam. I do tej pory zapadł mi jedno i to było Get Ready With Me. Podlinkuję Wam, bo filmik jest tak pięknie zrobiony. Marzy mi się, żebym ja kiedyś miała taki filmik. Naprawdę jest tak pięknie zrobiony. Podkład muzyczny jest rewelacyjny i tak mi się strasznie podoba, że... O Jezu. Wymień youtubowiczkę, którą oglądasz, a zasługuje na więcej subskrypcji niż ma. Tak myślałam o tym i zdecydowanie Semika84. Strasznie ją lubię, jest przesympatyczna. Emilka ma super filmiki, pięknie wygląda, super naprawdę dziewczyna. Zdecydowanie ta liczba subskrypcji jest za mała dla niej, więc koniecznie musicie ją odwiedzić, ponieważ po prostu musicie. Co w nadchodzącym roku cieszy Cię najbardziej? Wiecie, o nadchodzącym roku, że tak przyszłym roku, jeszcze nie chcę mówić, ale w tym roku ja już nie mogę doczekać, jadę na wakacje, już tam wspominałam, spędzę moje urodziny na Malcie i po prostu nie mogę się do tego doczekać, ponieważ to jest taka moja pierwsza, wiecie, wyprawa takie w jakieś ciepłe kraje, mimo że to będzie październik, tam powinno być jeszcze ciepło, więc cieszę się, że moje urodziny mogę tam spędzić.
Jaki był twój najbardziej krępujący moment podczas filmowania? Wiecie, tak myślę, jak kręciłam mój pierwszy Outfit of the Day w plenerze. Już pomijając fakt, że strasznie się czułam skrępowana, ponieważ mój chłopak to kręcił i pierwszy raz tak naprawdę kręcił mnie i widział, jak nagrywam. I do tego nic nie rozumiał, ale jakoś mnie to strasznie krępowało. I ja po prostu, wiecie, mówiłam, co tam mam na sobie i nagle usłyszałam, że ktoś za mną przeszedł. Myślałam, że się <laughs> spalę ze wstydu, więc to była tragedia. Ile zajmuje Ci przygotowanie się do filmu? To też zależy, jaki to jest film. Jeżeli to jest tag, to niezbyt dużo, ponieważ wiecie, ja już sobie słuchając tagu dziewczyn, które oglądam, już sobie słyszę pytania, więc już mogę sobie je przemyśleć. Więc to już jest króciutkie, wiecie, przygotowanie. Ale jeżeli typowo kosmetyczny filmik, no to troszeczkę mi to zajmuje. Nie wiem, czy są ulubieńcy miesiąca, to sobie spisuję. Mam tutaj nawet taki zeszycik ze Zmierzchu, który kupiłam milion lat temu i znalazłam w końcu na niego wykorzystanie. Zapisuję sobie tutaj wszystko, moich ulubieńców i jakiekolwiek notatki do przyszłych filmików, więc staram się przygotowywać. No a tak, wiecie, przed samym filmikiem, no to już przesortować sobie tutaj rzeczy, to nie wiem, z 15 minut. Makijaż i tak robię, wiecie, bo gdzieś wychodzę, albo nawet nie wychodzę, ale wiecie, siedzę sobie w domu, to jakoś chcę też wyglądać czasami. Czy w tej chwili masz na sobie spodnie, spódnicę, czy tak naprawdę masz sobie dres, dół od piżamy? Ja mam, wiecie co, takie shorty, takie krótkie białe shorty. Ja mimo, że jeżeli gdzieś chcę wyjść, to ja nie lubię chodzić, wiecie, w dżinsach po domu, jest mi niewygodnie. Zawsze byłam nauczona, że jak przychodzę do domu, to się przebieram, więc zwykle chodzę albo w leginsach, albo w shortach. Dzisiaj jest wyjątkowo ciepło, więc jest mi niesamowicie ciepło w tym domu, wszystkie okna są potwierane, więc sobie założyłam shorty, ale jak będę wychodzić, to sobie przebiorę dżinsy. Czego jesteś najbardziej dumna, z czego jesteś najbardziej dumna w swoim życiu? Wiecie co, na pewno jestem dumna z tego, że skończyłam studia, mimo że troszkę czuję, że na razie to jest taka strata, ponieważ nie pracuję w swoim zawodzie, nigdy nie pracowałam. Niestety, wiecie, fakt, że trzeba mieć zawsze doświadczenie, niestety nie pomógł mi w znalezieniu pracy w Polsce. Mam nadzieję, że jeszcze się tu coś ruszy. Ale i tak jestem z tego dumna, nawet jeżeli nigdy mi się to nie przyda, to jednak, wiecie, to jest moje.
I na pewno jestem dumna z tego, że sobie tutaj sama radzę. Wiem, że jestem, wiecie, stara, ale nigdy nie myślałam, że, wiecie, że będę taka naprawdę samodzielna i dam sobie ze wszystkim radę. A jednak i jestem z siebie bardzo dumna. I jestem również dumna z tego, że odważyłam się założyć kanał na YouTubie. I to jest coś, co naprawdę sprawia mi dużo radości, dużo frajdy, takie moje hobby, wiecie, takie oderwanie od praca, dom, praca, dom. Mam coś fajnego i bardzo się z tego cieszę. I to już są wszystkie pytania. Mam nadzieję, że Wam się podobały. Ja na pewno kogoś również otaguję, napiszę na dole. I to tyle na dzisiaj. Życzę Wam udanego dnia bądź wieczora i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!